Siemanko wszystkim bardzo serdecznie, z tej strony właśnie Goldenson i witam was, no czyli Gandalf oczywiście, no. I witam was, no, takiej, no, takiej minigierce jakby, no, no, takiej jakby gierce. No i tak, ee, no może zagrajmy i to się nazywa Give Up, Give Up, chyba grałem chyba na nim Blow, ale no, ale dobra, ale wypróbujmy może, no, jak mi pójdzie. Okej. Eee, aha, tu chyba coś tam, no nie wiem. Aha, okej. Aha, chyba mogę to zrozumieć. Ale dobra, ja tego nie rozumiem. Też jakby. Eee, chociaż tak nie rozumiem. Eee, teraz, bo ja chcę tu skoczyć. Eee, zaraz. O, jest. Dobra, jest. Dobra. No i sprawdzę, ile jeszcze nam zostało. Aha, to dopiero co się nagrywa, okej. Eee, nie, bo już chyba się zaczęło, okej. Eee, I teraz chcę par... Zaraz, zaczekajcie. E, co to jest? Aha, słyszę P. Eee, co? Nie rozumiem, zaraz. Nie rozumiem tego. Okej, zrobię cięcie. To jest nienormalne. No, a głupie zakończenie, głupie. Nie wiem, skąd to się to wzięło, ale to jest normalnie nienormalne. No nie można zrobić restartu, nie można zrobić, to jest... Nie wiem, jaka to jest gra. Ale teraz będzie, no... Z tym skakaniem durnym. Nie! Ja tego nie rozumiem. Dobra, cie... Okej, dobra, już jestem. Już zrozumiem. Dobra.
Okej, dobra. A i teraz muszę tu uważać. A spróbuję jakby tu pocisnąć. Ale bo muszę uważać na... Teraz. O, jest, dobra. Okej, tu jest teraz jeszcze sprawdzę. Aha, okej. Mm, dobra. A kurczę, zrobiłem deda, okej. Eee, ej, od kiedy krew to lata? Okej. Okay. A idzie to? Aha, idzie. Migawka. Okej. Eee, mm, teraz kurczę. No ma, bo to nie rozumiem, czemu ta krew lata. Eee, normalnie ja tego nie rozumieć. Mm, Okej. Eee, dobra, idziemy. O nie! What? Co to jest za level? Boże! Co to jest za level? Ja tego nie rozumiem. Zaraz, może będę koksem? A, nie będę koksem, kurczę. No jak to przejść zaraz, powiem. Zaraz. To trzeba tak. Ale na razie mamy siedem deadów. No kurczę, mogę skoczyć! Boże, nie. A, za mam takie coś? Czy mogę? Aha, nie, nie mogę, nie mam tego. O, Jezu, będzie cały czas jakaś męczarnia, myślę, będzie. Cały czas będzie jakaś męczarnia. Kurczę! No dajcie! O, dobra. Ja chcę to wygrać.
No ja się zaraz, to chyba zacznę zaraz skakać, zaraz. Eee... O, jest, udało się. Ale dobra, teraz skok prawdy. O, jest! Może to wygram? Dajcie! A, prawie! Dobra, jeszcze raz. Może nam się to powtórzy. O! Kurczę. No, no jeszcze... Po co ja to kliknąłem? Cięcie. Okej, dobra. Jestem z powrotem. Znowu, zaraz, czekajcie, muszę to włączyć. Ale okej, jesteśmy jeszcze raz tam, chyba to jest zmienione, tylko że to będzie nas strzelać. Ale tak, ja teraz postanowiłem, że będę teraz grać na partach. Kurde, jest, jest. Nie. Ja się tak nie bawię. Dobra, teraz muszę tu skoczyć. I jest. Co? Ten guck. Aha, bo teraz jest zmienione. Shit. Kurde. Nie, nie, nie zwykam, nie zwykam. O, co to będzie to przy początku? Okej, zaraz sprawdzę jeszcze. Okej, jeszcze się ponagrywa. Bo ja nie mam przy sobie, no, e, gdzie się, gdzie to chyba się łączy, coś takie coś. Eee... Kurde, to omijać. Okej, bo to jest... Może być to bardzo trudna gra. I, no, i uwaga. Nie. Ale dobra, może będę hardcore, może to przejdę. Kurczę. No, ginę.
Okej. Zrobimy to tak. Ale to przejdę. Chwila prawdy. Jest! Okej, dobra, może skończę odcinek. Okej, dobra. Może zrobię teraz parta. Co? Okej, dobra. Robimy parta. Na razie. Cześć i pa. Albo zrobimy na odcinkach, co? Okej, zrobimy odcinek. Okej, to na razie. Cześć i pa. I mnie subować! I lajkować. Na razie. Cześć i pa. I to jest seria jak ja ginę. To pa.